Jestem w posiadaniu listu wysłanego z Piły Schneidemuhl 15 maja 1850 roku. Data jest w liście. List został wysłany do miejscowości Kalau. Jest to powiat Międzyrzecz, dawna nazwa niemiecka Meseritz. List w bardzo dobrym stanie. Pismo dla mnie jest nie do odczytania, więc jest tu sporo zdjęć. Będzie można sobie ewentualnie przetłumaczyć, jeżeli kogoś to interesuje. List, jak w tamtych czasach, stanowił od razu kopertę. List pisany bardzo ładnym pismem, starannie, ale niestety to pismo gotyckie nie jest dla mnie do odczytania. Jak mówiłem, w bardzo dobrym stanie i papier, i tekst. Na ostatniej stronie wyraźnie podpisane Schneidemuhl dnia 14 maja 1850 roku i podpis autora tego listu. Cały list sfotografowałem dosyć dokładnie, więc ktoś, kto będzie chciał odczytać ten list, będzie mógł to zrobić. Bardzo chętnie zapoznam się z treścią. Tutaj jeszcze widzimy pieczątkę odbiorcy, czyli poczty w miejscowości Kalau. Taka mała pamiątka z Piły.